Temat, o którym chcę mówić, jest bardzo obszerny. Zastanawiałem się, jak o tym powiedzieć, czy chronologicznie, ale raczej wtedy byśmy stracili pewne wątki. Spróbuję to w kilku blokach omówić. Tutaj, no oczywiście podstawowa kwestia, co dalej. Ta kwestia zrodziła pytanie, kto tak naprawdę jest właścicielem projektu, bo od tego musimy zacząć. De jure Budopol, który zamówił i miał za to zapłacić, również i my pośrednio, bo myśmy też zapłacili za to. No i w związku z tym uważaliśmy, że mamy prawo dysponowania, ale nie mamy niestety prawa wnoszenia zmian. W związku z tym uznałem, że wbrew temu, co Budopol próbował skłócić nas z projektantem, Inwestprojem, umówiłem się na spotkanie z prezesem i po kilkugodzinnej dyskusji ustaliliśmy, że będziemy sobie wzajemnie pomagać. Okazało się, że Inwestproj z pobranych na projekt 1 030 000 dostał tylko 200 tysięcy, a więc czują się tak, jakby byli niezapłaceni. No my natomiast zapłaciliśmy, ale tego poczucia pewności prawnej nie mieliśmy. Pan prezes Osak powiedział, że i swoim ludziom nakazał udzielenie nam pełnej, szerokiej pomocy we wszystkich aspektach. W związku z tym doszło do kolejnych spotkań już z ludźmi z zespołu w kwestii wykonania kosztorysu inwentaryzacji, kosztorysu wykonawczego i przygotowania całej procedury przetargowej. Dlaczego ponownie inwentaryzacja, dlaczego ponownie kosztorys? Te kosztorysy, które myśmy mieli robione przez ekspertów z Poznania, były robione na dzień zakończenia inwestycji, na dzień zakończenia zejścia z budowy Budopolu.
A ceny, które były brane pod uwagę, odpowiadały tym, które obowiązywały w dniu podpisywania. A więc musiał powstać nowy dokument. Jeśli idzie o stronę formalną, umówiliśmy się, żeby nie tracić czasu, że Inwestproj podejmie wszystkie działania, nie czekając właśnie na sformalizowanie, jako że 21 jeszcze mieliśmy mieć sprawę w sądzie o ugodę, więc do tego czasu nie mogliśmy zawierać żadnych umów, aktów prawnych z tą firmą. W tej chwili sytuacja się zmieniła. Wszystkie te dokumenty będą przygotowane w trybie bezprzetargowym. No to dotyczy oczywiście i kwestii zapłaty. Ta zapłata po porozumieniu z bankiem znajdzie się w tej puli, która jest zarezerwowana na zapłacenie. Kilka spotkań technicznych się odbyło. W najbliższym czasie na pewno wpłynie umowa do podpisania, z tym, że no to już jako do płatnika to do pana starosty na pewno. Na jutro mam kolejne spotkanie robocze wyznaczone, po którym najprawdopodobniej ta dokumentacja będzie już gotowa. Czyli do przetargu będziemy przygotowani i najszybciej jak tylko się da, mam nadzieję, że nie później niż do połowy kwietnia, ten przetarg ogłosimy. Wspomniany termin ugodowej sprawy wniesionej przez nich do sądu Tucholi. Przy okazji wystosowali pismo z różnymi kłamliwymi stwierdzeniami, które na miejscu w sądzie sprostowaliśmy, ale niemalże natychmiast po tym przyjechała ekipa, na której czele stał inżynier Grykałowski, młody człowiek, który wcześniej zaczynał, mówiąc, że przyjechali przekazać nam całe dobrodziejstwo. Więc ja powiedziałem, że dopóki nie dostanę oficjalnych dokumentów, to dopóty nie zgodzę się na nic. Po 2 dniach przyszło pismo, W którym budopol informował mnie, iż dnia tego i tego, znaczy następnego, nastąpi przekazanie obiektu i żeby przygotować wszystko do tego. No więc odpisałem, że przekazanie obiektu nie będzie możliwe w tym dniu z bardzo prostej przyczyny, bo obiekt jest niegotowy. Co najwyżej można mówić o przekazaniu placu budowy z rozpoczętym zadaniem, nieukończonym. Po paru dniach uznali to, no i już chcieli przekazać plac budowy. Przyjechała ekipa, po kolei zabierając od Tojtoja począwszy, poprzez budki strażników, elementy ogrodzenia. To postępowanie było troszkę przedłużone tym, że brakowało nam trochę dokumentów i myśmy wnosili o ich uzupełnienie i prawie żeśmy wszystko dostali z wyjątkiem kilku rzeczy. No oczywiście w międzyczasie też wnosiliśmy pisma o likwidację usterek. Na koniec również zadaliśmy pytanie, co będzie z pracami, które zostały wykazane jako wykonane, a nie są wykonane. Na przykład słynne pnie, które pozostały po wykarczowanych drzewach, które nawet zagrażają bezpieczeństwu. Również poniszczone drogi, połamane płyty, zniszczone trawniki, zasypane rowy melioracyjne, zniszczone ogrodzenie. Więc na to pismo jeszcze nie dostałem odpowiedzi. Natomiast pan inżynier Grykałowski mówił, że jak pogoda się poprawi, to spróbują jeszcze coś tam zrobić. Ta wdzięczność, z jaką pan Sierzputowski został potraktowany, spowodowała rozwiązanie również języka. Powiedział nam, że decyzja o porzuceniu budowy zapadła już w marcu. A więc, proszę Państwa, to jest to, o czym ja mówiłem i w tej chwili z panem mecenasem siedzimy. Dla mnie jest to ewidentne przestępstwo. To jest przestępstwo, które naraziło nas na straty, naraziło nas na kolosalną utratę czasu, już nie powiem o nerwach, ale było to zaplanowane, wyrachowane, pod pozorem wykorzystania zapisu prawnego, który zupełnie czemu innemu miał służyć. No i oczywiście również przedstawiając fałszywe dokumenty, zostaliśmy pozbawieni części środków finansowych. Dlatego W najbliższym czasie jednak skierujemy do prokuratury doniesienie o możliwości popełnienia przestępstw. Z tym, że jest to dokument, który trzeba bardzo mocno wyważyć. I tak to w tej chwili wygląda, czyli jesteśmy już w posiadaniu placu budowy, jesteśmy przygotowani do przetargu. W ostatni piątek byłem w Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu, gdzie podpisałem wszystkie pisma, które umożliwiają nam wydłużenie pewnych procedur przy całym zrozumieniu dla sprawy marszałka i Całbeckiego, i Hartwiga, którzy prosili podległe im służby o to, żeby jak tylko mogą nam pomogli.